Kole takie. Typowo.
No to... No.
Przepraszam, przepraszam. Dałbyś mi kolę?
Kole?
No.
Dobra. To naleję ci.
No, ja nie piję, bo mnie żona zabije i będzie, będę kurwa miał. Jak nie wiem.
Co ci polać?
E, Kole.
Co się śmieje? Ja pierdolę. Co? Ej, kole.
Ale takim głosem dziecięcym. <laughs> A dorosły facet.
Chłop ma, chłop ma trzydzieści lat. Polać kole. Takim dziecinnym ko kole. Tato, ale ja się wstydzę.
Kole.
Powiedz, synek, co chcesz, no a ja się, ja, powiedz, synek, co chcesz, ko, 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 ko kole. Chłop ma trzydzieści lat.
Kokolie.
Kole.
Ko, kole.
Kole. Mama ci zabroniła przeklinać przy mnie.
A mama to się zna. Jak ona, chłopie, jak oglądaliśmy ten film ostatnio, to normalnie lektora, co przeklinał, puściła i ty to słyszałeś, obok nas byłeś, kurwa, to jakoś nic wtedy nie gadała.
Przepraszam, a ile, ile pański ma lat, jeśli można się spytać?
sześćdziesiąt siedem.
Co sześćdziesiąt?
No.
Sześć.
Nie przeszedłem.
A, a nie, ja myślałem, że ja mam, kurwa, nie, nie myślałem, że ja mam.
Sze, ile, ile pański ma? Ja sześćdziesiąt siedem.
Ja... Czekaj, co? Bo ja nie rozumiem.
A, sześćdziesiąt siedem.
Ile pański syn ma lat?
Ja, bo ja usłyszałem, ile pan ma lat. Ja pierdolę.
Dobra, to, dobra, jeszcze raz. Tak bardzo chcę.
Ale on ale ty jutro musisz do firmy jechać, chłopie.
Ja chcę pomóc.
Ja cię nie, ja cię nie mogę zastąpiać już tyle razy, no.
Ale tato.
Ile ty masz lat?
No dobra, idę.
No. No czasami jak to w ogóle jak jakiś, nie wiem, jak pięciolatek zachowuje.
A proszę pana, proszę pana, ja rozumiem. On jest przecież dorosły, więc dlaczego pan go tak krótko trzyma? Bez urazy oczywiście, no ale...
On dziwny czasami po prostu jest, jakby, jakby miał kłopoty w ogóle z ludźmi, jakby ludzie w ogóle, jakby po prostu, nie wiem jak pań-, państwu to powiedzieć, no. Jakby mu się dziwnie z obcymi ludźmi po prostu gadało.
Czyli jest jebany.
Ma, Mati, ty debilu. E, proszę pana, no to... No proszę...
Bez urazy oczywiście. Z całym szacunkiem.
Co? Ja słyszałem, powiedziałeś.
Mateusz! Nie. No, wracamy.
Yes.
O, dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, młodzieży, widzieliście może takiego Menela? Funcio na niego mówią. Tutaj się kręci, w sumie batona ukradł.
Mm, nie, chyba nie widzieliśmy.
E, nie, nie.
Mm.
A jak widzieliśmy, to nie zwróciliśmy na niego uwagi.
To jak,
A jak on wygląda?
jak go spotka... Taki brudas pali Marlboro jakieś, owłosiany, taki czar, czarne włosy, taka biała koszula, jak z jakiegoś laboratorium.
A on już tutaj e, kradł wcześniej, czy nie?
No tak, batona wcześniej tutaj, papierosy też, o widzisz jakie puste.
Mm, no dobra. Jak
No,
Jak, jak go spotkać, tak, dziękuję.
będziemy widzieć, to damy znak.
Albo dajcie mu, albo powiedzcie mu, żeby nie zapłacił za tego batona.
Dobrze, dobrze.
no dobra, dobra.
No kto nie ma dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy, no błagam was. A ja wydaję grosiki, wydaję.
<laughs> A ja wydaję grosz.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ja wydaję się.
Ja wydaję grosiki, wydaję.
A, no to zardzewiałe, trzeba W D czterdzieści czy coś.
A.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Ja pier-
O nie! <laughs>
<laughs>
Ej, no te krzesła są główne.
Wiesz co? Wiesz co? Jak będę robił funny moments, to nazwę ten odcinek Rozpadające się krzesła.
O, muzyczka. A, a, coś ty.
No dał nie jeden.
<laughs> Nie!